Dzień dobry, nazywam się Marzena Karwowska, jestem kandydatką do Wrocławskiej Rady Kultury. Jestem wrocławianką, z pasji i z zawodu bibliotekarką, pracuję w jednej z największych instytucji kultury Wrocławia, Miejskiej Bibliotece Publicznej. Jestem kierowniczką filii numer pięćdziesiąt siedem, znanej jako Biblioteka Turystyczna. Jestem animatorką kultury i moderatorką wielu wydarzeń kulturalnych. Koordynuję również Wrocławski Festiwal Podróżniczy imieniem Olgierda Budrewicza Równoleżnik Zero. Współpracuję też z Fundacją Pomarańczowa Droga, która pomaga dzieciom z ubogich rodzin na Madagaskarze i Rwandzie, nie tylko w edukacji, ale również w różnych aspektach codziennego życia. Dlaczego potrzebujemy we Wrocławiu Rady Kultury? Mam nadzieję, że Rada będzie stanowić taką kanwę do współpracy i integracji instytucji i osób związanych z kulturą, gdzie przedstawiciele różnych środowisk będą mieli realny wpływ na politykę kulturalną miasta. Będzie stanowić taki głos doradczy, konsultacyjny, odpowiadający na oczekiwania w zakresie kultury nie tylko poszczególnych środowisk czy społeczności lokalnych, ale każdego odbiorcy kultury we Wrocławiu. Co skłoniło mnie do kandydowania? Odpowiedzialność społeczna, merytoryczne doświadczenie i głos środowiska. Czuję się ekspertem praktykiem w tej dziedzinie, a poza tym nie wyobrażam sobie świata i uczestnictwa w kulturze bez książki i biblioteki. Czym chciałabym się zająć w Radzie? Dostępnością do kultury ludzi kultury. Zarobki nasze nie oszałamiają, a są wręcz skromne, a chciałabym, aby każdy pracownik kultury mógł po prostu z niej korzystać, aby każda osoba związana z wrocławską kulturą mogła uczestniczyć w wybranym przez siebie wydarzeniu kulturalnym miasta. I mam pomysł, jak to zrobić. Jaka była moja ostatnia aktywność kulturalna? W połowie października moderowałam dziewiątą edycję festiwalu Równoleżnik Zero, który wyjątkowo ze, ze względu na stan pandemii odbywał się w wersji online. Połączyliśmy się z Chile i z Kolumbią, gdzie Polki mieszkające tam od lat opowiadały nam nie tylko o sytuacji, jaka panuje obecnie w tych krajach, ale również o miejscach, które koniecznie należy odwiedzić, przyjeżdżając do tych krajów. Wrocław to miasto europejskie i zasługuje na kulturę na wysokim poziomie. Wrocławianko, wrocławianinie, pamiętaj, że miasto należy do mieszkańców. Każdy głos jest ważny i każdy głos ma znaczenie, a twój jest najważniejszy. Dlatego koniecznie głosuj na społecznych kandydatów do Wrocławskiej Rady Kultury. Jeśli zagłosujesz na mnie, będę zaszczycona. Postaram się godnie Ciebie reprezentować i nie zawieść we Wrocławskiej Radzie Kultury.